Siemanko kochani, witam Was ponownie. U mnie jest wtorek, godzina dziewiętnasta czterdzieści jeden, na termometrze dwadzieścia pięć i pół stopnia. Niestety wcześniej miałem w planie pojechać na komis, ale uwierzcie mi, za gorąco było, nie do wytrzymania. Tym bardziej, że ja lubię ubierać się na czarno. Jak widzicie, czarna czapka, słoneczko za bardzo główkę grzeje. Trasa ustawiona, trzydzieści sześć kilometrów do celu, dokąd jadę? Jadę do Marburga. Na jaki komis? Nie wiem. Mam dwie propozycje, dojadę na jeden, na drugi, zobaczę, gdzie będą ciekawsze samochody i za chwilę to zobaczycie. Znaczy, wy już w sumie wiecie, gdzie jadę, przecież w końcu kliknęliście w miniaturę, no nie? Do zobaczenia za chwilę. No i kochani, dotarłem. Jednak wyszło, że dojechałem na komisik Volkswagenowski. Jest tu troszeczkę samochodów. Zaraz wam to pokażę w całości. Placyk wygląda tak. Tu jedna alejka. Tam zaraz druga alejka. A tam w oddali, proszę bardzo, mamy wystawionych pięć nowych autek. Jest do nich dostęp, a czemu by też nie zobaczyć, ile to kosztuje. I na dzień dobry mamy według mnie bardzo dobrą ofertę. Volkswagen Golf. Środek przyzwoicie, skrzynia manualna, tapicerka zwykła, bez skóry. Obejdźmy go sobie. Felga taka skromna, przeciętna, ale nie wygląda źle. Może od tej strony lepiej będzie środek widać. Tu jednak światełko czasem troszeczkę się odbija. Przód ja już kiedyś wspominałem. Takie mam mieszane uczucia do niego. Ale brzydki nie jest. Co tu mamy? Silnik jeden pięć T S I, sto trzydzieści koni, trzynaście i pół tysiąca przebiegu, rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia sześć i pół tysiąca euro. Według mnie jest to bardzo przyzwoita oferta. Kolejny Golfik. Według mnie w najpiękniejszym możliwym kolorze. Zobaczmy sobie jeszcze go też z tyłu. No kurczę, ten kolor jest po prostu no, bezbłędny.
Taka sama felga jak w poprzednim. Środek praktycznie wszystko to samo. Również skrzynia, skrzynia manualna. Tam powiem, ja nie mieszkam w dużym mieście i dla mnie jest bez różnicy, czy jest automat, czy manual. Również jeden pięć T S I, sto trzydzieści koni, siedem i pół tysiąca przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia sześć i pół tysiąca euro. Kurczę, to jest naprawdę dobra cena. Skoro idziemy w tym kierunku, w kierunku Golfa. Mamy kolejnego, tym razem wersję kombi, dokładniej wariant, to sobie Volkswagen nazywa. Proszę bardzo. Co tam na dole jest? Nic nie ma. Ale też nic nie udaje. Żadnych chromowych wstawek, wstawek ala Akrapowicze. Nie ma nic. Eh, okej. Środek to samo. Pod maską troszkę gorzej. Mamy tutaj jeden zero T S I, sto dziesięć koni, piętnaście tysięcy przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia sześć tysięcy euro. No to jeszcze jeden Golfik. Jaka skrzynia? Skrzynia również manualna. Może już go nie będę całego obchodził. Wszystko wygląda tak samo. Również jeden pięć T S I, sto trzydzieści koni, dziesięć i pół tysiąca przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, cena dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta euro. Mamy dwa Volkswageny T-Roki w nadwoziu zwykłym, jeden cabrio. Ja Wam może tego cabrio pokażę tym, co nie oglądali wcześniejszych filmów. Generalnie ten samochód kiedyś mi się podobał. No inaczej. Powiem Wam, brzydki on nie jest, ale jak miałbym dziesięć koła dopłacić, euro oczywiście, tylko i wyłącznie po to, żeby mieć ten otwierany dach T-Roku, dla mnie troszeczkę to jest dużo. jeden pięć T S I, trzy tysiące dwieście przejechane, rocznik dwudziesty drugi, trzydzieści trzy tysiące dziewięćset euro. Tego T-Roka po lewej sobie odpuszczę, zacznę tego, to jest dokładnie to samo. Taka sama felga, taki sam silnik.
Powiem wam, no nie są brzydkie te samochody. Na pewno nie z tym silniczkiem, co tutaj zaraz zobaczymy. Również skrzynia manualna. To troszeczkę za mało jak dla mnie. jeden zero T S I, sto dziesięć koni. jedenaście tysięcy przejechane, rocznik dwudziesty drugi, cena dwadzieścia sześć tysięcy euro. Tu mamy jeszcze jednego T-Roca, z tym, że tutaj już będzie jeden pięć T S I. Kurczę, one wszystkie w tych samych kolorach. A tutaj już mamy dla odmiany automat. Skrzynia D S G. Troszeczkę to tak powiem z zewnątrz, ja tego nie macałem, nie głaskałem, ale tak plastikowo to wszystko wygląda, mimo tego, że ta deska jest czymś obszyta, jakąś chyba ekoskórą. Tak bynajmniej wygląda, ale i tak nie urzeka urodą. jeden pięć T S I, sto czterdzieści dziewięć koni, piętnaście i pół tysiąca przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, trzydzieści jeden i pół tysiąca euro. Proszę bardzo, w następnej alejce T-Crossy. Powiem wam, taki śmieszny ten samochodzik, aczkolwiek nie mówię, że jest brzydki. No, taki miejski crossoverek. I tutaj w tym środek według mnie troszeczkę chyba lepiej wygląda niż w tych T-Rockach. Chociażby ten wyświetlacz wbudowany w kokpit. A co tutaj ma pod maską? jeden zero T S I, sto dziesięć koni, cztery tysiące siedemset przejechane. Rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia trzy osiemset. Zobaczmy jeszcze jednego. Ja wam powiem, te wszystkie przejrzałem. One mają dokładnie to samo. Ten ewentualnie ma troszeczkę inny ko-, kolor. Nie jest to odcień szarości jak w tych wszystkich innych. Sobie go jeszcze raz obejdę. Z tyłu to naprawdę nie wygląda źle. To ciemna lampa. Tego mamy w automacie.
No ale pod maską też jeden zero T S I, dziesięć i pół tysiąca przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia siedem i pół tysiąca euro. Dobra, przejdźmy do tej alejki, bo tutaj się coś większego pojawia. Na pierwszy strzał idzie Volkswagen Touran. Ładny kolor. Kolor ma fajny. No, felga przeciętna. Z tyłu żadnych wydechów, żadnych otrapowiczów. Nic. A tutaj ciemno, nic nie widzimy. Skrzynia manualna. Środek bardzo przyzwoity. A pod maską jeden pięć T S I, sto czterdzieści dziewięć koni, szesnaście tysięcy przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, trzydzieści pięć osiemset pięćdziesiąt. No powiem Wam, mało nie jest. I coś białego. Tiguan. Może go sobie przejdźmy dookoła, obejdźmy. Felga ładna. Opona, wysoki profil. Znaczy wysoki, może tak, nie za niski profil. Biały, czarna listwa, też oczywiście zacieki na tych listwach. Ostatnio gdzieś to widziałem chyba na Mercedesie. Środek do zaakceptowania. Skrzynia automatyczna. Z drugiej strony może będzie się mniej światło odbijało, żeby zerknąć do środka. E, też chyba bardziej będziecie widzieli mnie. Ale samochód ładny. Silnik jeden pięć T S I, sto czterdzieści dziewięć koni, dziewiętnaście i pół tysiąca przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, trzydzieści sześć tysięcy euro. Następny szary, o może tak, też ładnie wygląda w tym kolorze. Kurczę, ale powiem Wam teraz, na Volkswagenach to ja praktycznie diesli nie widzę z nowych roczników. Większość jeden zero albo jeden pięć T S I. I tutaj tak samo jeden pięć T S I, dziesięć siedemset przejechane, rocznik dwudziesty trzeci, trzydzieści sześć siedemset.
I z używek według mnie tutaj chyba najciekawsza propozycja. Jeszcze nie wiem, jaka jest cena. Felga, takie ciemne srebro. Volkswagen Arteon. Niestety wszystko psują te atrapowicze. No, mi się to nie podoba. Po co to udaje te końcówki wydechu? Aj, aj, aj. Z tego co widziałem, nie jest to żadna wersja R. Oczywiście R-Line. Środek przyzwoicie wygląda. Jeszcze raz spróbuję z drugiej strony podejrzeć środek. O, wielki znaczek R z przodu. No, słabo widać środek. Tutaj też emblematy R. I tak jest, Volkswagen Arteon R-Line dwa zero T S I. Skrzynia automat D S G. sto dziewięćdziesiąt koni. siedem tysięcy przejechane. Rocznik dwudziesty drugi. trzydzieści dziewięć tysięcy euro. Według mnie do zaakceptowania cena. Dobra, idę zobaczyć, po ile mają nowenzję. Zobaczmy sobie tą polóweczkę, jeszcze oklejony folią. To jest, kochani, chyba hybryda, z tego co widzę. Polo Move jeden zero T S I, skrzynia D S G, dziewięćdziesiąt pięć koni, trzydzieści tysięcy euro. Tutaj praktycznie to samo, z tym, że ten jest w manualu. Tak, skrzynia manualna, sześciobiegowa. Kolorek jak najbardziej poprawny, pasujący. To jest dokładnie to samo. Czyli wersja dziewięćdziesięciopięciokonna, dwadzieścia osiem tysięcy dwieście euro. Tutaj T-Crossik, nówka sztuka.
Również kolor do zaakceptowania. Felga poprawna. jeden zero T S I. sto piętnaście koni. Tutaj będziemy mieli też hybrydę. trzydzieści cztery i pół tysiąca euro. A tutaj jeszcze nam się czarny będzie chyba Tiguan. Powiem Wam, jeszcze nie widziałem kartki. Jak to z tyłu wygląda. Bardzo ładnie. W środku. O kurczę, ale wielki monitor. Brak tego małego pipsztyka do zmiany biegów. W sensie drive, neutral, wsteczny i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeden pięć T S I, również hybryda. sto pięćdziesiąt koni. Yy, czterdzieści sześć tysięcy osiemset euro. No, mało nie jest, ale samochód jest ładny. Tu będzie widać ten wielki telewizor. Chyba nie. No nic, kochani, trzeba kończyć, lecieć, zwijać się do bety. Jest zaparkowana i śmigać do domu. Powiem Wam szczerze, kochani, tak od siebie, że według mnie tu bynajmniej tutaj na tym placu Volkswagen nie ma zbyt bogatej oferty. Kurczę, większość te jeden zero T S I, T-crossy. Naprawdę spodziewałem się, że będzie coś z charakterem, coś z pazurkiem. No niestety. Ale cóż, mam nadzieję, że Was chociaż troszeczkę zainteresowałem. Jeżeli tak, to dajemy kciuka w górę, subskrybujemy kanał. Zapraszam Was oczywiście do obejrzenia innych filmów, z innych moich wyjazdów, na inne komisy, z innymi markami. I cóż, na dzisiaj trzeba się żegnać, trzeba lecieć do domu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Kochani, jeszcze na koniec klasycznie ogłoszenie parafialne. Każdy potrzebuje troszeczkę wolnego odpoczynku. Zbliża się okres urlopowy i ja też muszę troszeczkę wypocząć, powylegiwać się, czego oczywiście i Wam serdecznie życzę. Dlatego nie zdziwcie się, jeżeli przez tydzień, półtora tygodnia nie będą emitowane żadne moje filmy. Ale cóż, trzeba trochę odpocząć, czego i Wam życzę. Do zobaczyska.